Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Oto moje zaproszenie dla Ciebie i pozdrowienie dla całego światła w Tobie. Zapraszam Cię na wydarzenie, które z dawnego czasu nazywa się OSTARA, a dziś mówimy Równonoc. Oto wydarzenie zjednoczenia i zrównania w czasie i w przestrzeni bogini i Boga w Tobie. Oto wydarzenie, które ukazuje jedność solarną i lunarną. Słońce i księżyc spotykają swoje moce ku światu. Oto czas, który oczywiście przykuwał uwagę nie tylko astronomów, astrologów i następnie wszelkiej maści ezoterycznych ludzi. Jest to wydarzenie, które całej przyrodzie daje sygnał do tego, żeby wystartować bardzo mocno w życie. Z racji tego, że jesteś częścią przyrody, wodą ożywioną, myślącą wodą, która podejmuje decyzje, to Ty decydujesz, o czym będą sekundy Twojego życia, czyli po prostu krople Twojego czasu. O czym będzie ta Twoja woda, o czym będą pływy życia, które zasiewasz, jak i te, w których uczestniczysz. Ty decydujesz, o czym Ty uczysz całą ludzkość, jako ta kropelka wody, która wpływa w różne akweny, w różne sytuacje i która sobą, swoją jakością zmienia. To czas, kiedy poznajesz swoją wartość, kiedy przyglądasz się jej pod innym mikroskopem niż zazwyczaj, bo widzisz siebie jako kreatora, jako szansę na życie. Wedle dawnych podań to dzień, kiedy następuje poczęcie dziecka pomiędzy mocami Słońca i Księżyca. Następuje koncepcja, której zwieńczenie ma oczywiście miejsce podczas dnia Jule, czyli dwudziestego pierwszego grudnia. Jest to czas magiczny, szczególny. Mówimy o tym, że rodzi się słońce. Wiem, że słyszeliście to wielokrotnie. Tak samo jak nowy czas świata, nowy początek świata. I bardzo dobrze, że słyszeliście, bo ten czas jest dokładnie o tym. To jest taki początek w wersji ultimate, w wersji ostatecznej, czyli docelowej. Jeżeli słyszymy, że żyjemy w czasach ostatecznych, to się ucieszmy, że to nie są ćwiczenia, że nie żyjemy sobie na niby albo na próbę, tylko że to faktycznie jest już coś, z czym należy się liczyć, właśnie tak, ostatecznie. I z racji tego nie mamy już czasów na plany B, nie mamy już żadnych pływów, w które możemy się zaangażować na trzydzieści procent.
Oto czas naszego życia i czas życia świata, kiedy potrzebujemy sobie przyznać dokładnie pełnię mocy. I teraz uwaga. Słońce wschodzi w baranie. Wschodzi tu, gdzie dopiero pojawia się ta pierwszość, ten noworodek życia. Dopiero rodzi się energia, która oczywiście wszystko przywołuje, wszystkiego potrzebuje i wszystko otrzymuje. W naturze barana jest otrzymać. Wchodzimy w taki dom czasu, w którym to, co swoimi słowami zapraszamy do siebie, jest jak magnesem przyciągnięte przez bramy naszej rzeczywistości i zaczyna stanowić nasze naturalne wydarzanie. To jest czas, w którym bardzo rzadko można na dobrą sprawę się od siebie oddalić, bo wszystko nas do środka, do wnętrza woła. I trzeba z tego czasu skorzystać. Jak usłyszysz, o czym jest twój wewnętrzny głos, trzeba za tym głosem podążyć. Czas równonocy to czas mocnego słońca. Mocne słońce to oczywiście sukces, to manifestacja, to materializacja, to wszelkie wartości, które dają nam em, szansę odczuć zwycięstwo. To jest słońce, o tym jest cały słoneczny splendor. Księżyc natomiast w tym dniu oczywiście znajduje się w nowiu. I księżyc w nowiu to jest odrodzona kobiecość. To jest cykl, który się zakończył, który się odrodził. To jest pierwszość i świeżość. To jest również nów, który nas bardzo mocno konfrontuje z tym, co w sobie pominęliśmy, co zapomnieliśmy, co zaniedbaliśmy. I bardzo ważna uwaga, omińcie szerokim łukiem wszelkie y, poczucie niegodności z tego względu albo y, poczucie winy. Y, jeżeli macie z tym problemy, to pamiętajcie, zamieściłam dla Was y, rytuał usunięcia poczucia winy. Y, nazywa się on chyba rytuał pozbycia się poczucia winy. Możecie wejść na playlistę rytuały i ceremonie i tam są wszystkie rytuały i ceremonie, które są publicznie na YouTubie. Warto w tym czasie świata spojrzeć temu w twarz i po prostu to wyrzucić. No, wcześniej można opluć, jak macie taki styl. Ale chodzi o to, żeby się raz na zawsze postawić w reakcji, w kontrze wobec tych mechanizmów autosabotażu, tych mechanizmów, czy to jako fałszywa skromność, czy to jako poczucie, no właśnie niezasługiwania, które nas trzymały z daleka od tego, czego naprawdę potrzebujemy, by dać swoją wspaniałość wszystkim.
Nie tylko by być wspaniałym dla siebie, na swój własny użytek i się tym jarać, ale by faktycznie dać ze swojego poziomu, ze swojej możliwości tę wspaniałość, by tym rozkwitnąć. Tak jak każda roślina potrzebuje idealnych warunków, jedna potrzebuje cienia, jedna potrzebuje podlewania kawą, inna potrzebuje pełni słońca non-stop. Tak każdy człowiek jako nasiono Boga potrzebuje innych warunków do tego, żeby odpowiednio wzrosnąć. Szanujmy to. O tym jest ten czas. Nasza ceremonia Ostary będzie pełniejsza, jeżeli oczywiście przygotujecie swoje ołtarze. Na ołtarzach tym razem zbiórka tego, co wiosenne i tutaj do waszego własnego wyboru, wedle waszego własnego stylu, ale pamiętajcie, że kolory takie jak jasno-żółty, żółty, zielony, jasno-zielony, to jest coś, co w tym czasie świata zawoła Wam szczególne błogosławieństwa. Jeżeli chcecie pracować ze sztuką, to miejcie swoje dzieła sztuki, swoje akty sztuki, coś, co uważacie za swoje tworzenie i to po lewej stronie ołtarza ułóżcie, natomiast po prawej stronie ułóżcie na przykład czyste kartki, jeżeli piszecie, albo czyste płyty C D, jeżeli nagrywacie muzykę, albo no, tym wzorem idąc jakaś część Waszych przyszłych dzieł. I Wy jako kreator będziecie w środku w tej kompozycji, oczywiście świeca z pszczelego wosku albo też żółta, pomarańczowa lub zielona. Jeżeli nie macie na pewno, to może być biała, ale też pamiętajcie o tym lifehacku, który polecam. Można korzystać ze świec urodzinowych, oczywiście, że można. Są krótsze, ale czy to sprawia, że ten płomień jest mniej ogienny? No nic z tych rzeczy, więc pamiętajcie o tym, że możecie korzystać i polecam w ten dzień skorzystać z Waszych własnych świec urodzinowych, jeżeli je zachowaliście, niezależnie od tego, kiedy macie urodziny, warto sobie tego dnia przywołać energię właśnie urodzinową, energię na pełen sukces, by ten dzień stał się narodzinami po prostu Twojego nowego życia. Kiedy jak nie teraz? Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Więcej oczywiście już w energii Ostary, bo ta energia zacznie się całkiem masywnie już bardzo, bardzo niedługo. Tymczasem wszelkie koordynaty magiczne odnośnie tego czasu przejścia oczywiście na Akademii Magii, na Patreonie, czyli tam, gdzie codziennie uczymy się od siebie i gdzie manifestujemy, wprowadzamy intencje i po prostu tam, gdzie spotyka się już społeczeństwo czyniących, a nie tylko obserwujących. Mam nadzieję, że doceniacie ten projekt i że będzie dla Was jeszcze ważniejszy w przyszłości, dlatego że naprawdę rośniemy w moc, mamy przełożenie na to, co się dzieje w świecie.
Niedługo Wam wyjaśnię, o co chodzi z tą iskrą, która wyszła z Polski. Pewnie też będzie to pomocne. Tymczasem przygotujcie się, wszystkie iskry, które mnie słyszycie, do tego wspaniałego, iskrzącego czasu, do Ostary i następnie do Nowiu, które nas zjednoczą w magii i każdemu przypomną, że jesteśmy na świecie po to, ażeby wprowadzać sobą zwycięstwa i piękno. I każdy w swoim stylu, swoją drogą i po swojemu. Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Abracadabra.